Cześć, na tym wideo zobaczysz kolejne oferowane auto do sprzedaży. Jest to Ford C-Max, auto z września dwa tysiące ósmego roku. C-Max świeżo przywieziony z Niemiec, yy, przygotowany do rejestracji. Koszt rejestracji to sto sześćdziesiąt złotych. Auto z silnikiem jeden sześć, benzyna sto koni, dwieście pięćdziesiąt tysięcy kilometrów przebiegu. Przebieg oczywiście prawdziwy, udokumentowany. E, auto było serwisowane do dwa tysiące dziewiętnastego roku z przebiegiem sto osiemdziesiąt tysięcy. E, później już mam tylko wydruki z T I F-ów, ponieważ wszelkie naprawy eksploatacyjne były wykonywane już w niezależnych serwisach. C-Max jest bezwypadkowy. Mm, większość auta jest w pierwszym lakierze. Mm, lakierowane były tylne nadkola, tam tutaj są dwie warstwy, e, lakieru i z prawej strony, e, doły tych drzwi też są dwie warstwy lakieru. Na aucie nie ma nigdzie szpachli, nie ma nigdzie, e, odprysków lakieru. Samochód prezentuje się naprawdę bardzo dobrze. To, co od razu widać z zewnątrz, to Parktronic, z przodu i z tyłu oczywiście sprawny. E, przednia szyba również jest podgrzewana, bardzo ładne aluminiowe felgi. Przejdę teraz do prezentacji wnętrza auta i pokażę, jak C-Max wygląda w środku. Tak jak wspominałem, dwieście pięćdziesiąt tysięcy kilometrów przebiegu. E, na wyposażeniu jest też, e, klimatronik dwustrefowy. Tutaj te przyciski są bardzo ładne, nie są zniszczone. Pięciobiegowa skrzynia manualna, e, wejście A U X, dwa kluczyki, podłokietnik kierowcy, e, skórzana sportowa kierownica. Jest bardzo ładna, obszyta skórą sperforowaną, także ładnie to wygląda. E, czujnik zmierzchu, sterowanie radiem przy kierownicy, elektryczne szyby, elektryczne lusterka. Tutaj wnętrze prezentuje się naprawdę, e, naprawdę bardzo ładnie. Na wyświetlaczu nie wyświetla, nie, nie komun-, nie pojawiają się żadne komunikaty z błędami. Wszystko jest tutaj w porządku. Fotele, tapicerka nie są zniszczone, fotel kierowcy nie był obszywany, wygląda bardzo ładnie, podsufitka jest w porządku.
C-Max nie posiada rdzy, doły drzwi są w bardzo ładnym stanie. To jest tutaj największą bolączką tych C-Maxów, to są właśnie doły drzwi, które niestety korodują. Natomiast tutaj jest auto z dobrego regionu, jest naprawdę fajnie utrzymane, jeżeli chodzi o blacharkę. Tu wyłączę silnik, bo jednak ten mikrofon zniekształca dźwięk tej pracy. Auto nie posiada żadnych wygnieceń. No, posiada normalne ślady użytkowania, tak, jakieś mikroryski i tak dalej. To są normalne rzeczy w kilkunastoletnim samochodzie z przebiegiem dwieście pięćdziesiąt tysięcy kilometrów. Tutaj tylne prawe drzwi też są bardzo ładne. Te również. W bagażniku jest dojazdówka. Tutaj wszystko fabryczne. Podłoga nieruszona, wszystko jest ok. Hak odpinany też jest tutaj w tej folii. Razem z kluczykiem, nawet dwoma, do jego demontażu. Tylna klapa też nie jest pordzewiała. Szyby są oryginalne, przyciemnione. E, opony Goodyeary zimowe e, z końca dwa tysiące dwudziestego roku, to jest pięćdziesiąty tydzień dwa tysiące dwudziesty rok. E, auto trochę stało, więc te tarcze tak wyglądają, jak wyglądają. Jak będę miał chwilę, to e, zdejmę koła i je odświeżę. Natomiast to wszystko zależy od, e, od czasu, czy będę miał na to czas, czy nie. E, na przedniej osi tarcze i klocki wyglądają bardzo ładnie. E, na tylnej osi tarcze są w porządku, natomiast klocki mają już mniej niż pięćdziesiąt procent, także jeszcze na nich można spokojnie jeździć, natomiast w pierwszej kolejności będą kwalifikowały się do wymiany z takich rzeczy eksploatacyjnych. Jeśli chodzi o to, co mamy pod maską, to tak. Rozrząd był wymieniony w październiku dwa tysiące dwudziestego pierwszego przy dwustu dwudziestu czterech tysiącach kilometrów, także jeszcze spokojnie możemy na tym rozrządzie pojeździć. Lampy fabryczne, obydwie z dwa tysiące ósmego roku. Maska od spodu bardzo ładna, nie jest skorodowana, wszystko jest w porządku. Silnik był umyty, żeby sprawdzić, czy nie ma tutaj jakichś gdzieś wycieków. Podczas jazd testowych nic się tutaj nie pojawiło. Kable są spsikane preparatem odstraszającym zwierzęta, ponieważ mamy tutaj niestety kuny, które bardzo lubią kable z Forda. Tak to wygląda. Teraz będzie krótkie podsumowanie auta.
A więc tak, szczegółowe dane samochodu są podane w opisie filmu. E, Auto jest oferowane z trzymiesięczną gwarancją w cenie. Gwarancja jest na silnik, skrzynię biegów, e, komputer silnika i inne podstawowe podzespoły auta. E, C-Maxa można obejrzeć w Ostrowcu Świętokrzyskim. E, Auto jest przygotowane do rejestracji, bezwypadkowe, z prawdziwym przebiegiem. Przebieg oczywiście wpisuję na fakturę, sprzedaż na podstawie faktury V A T marża. Jeżeli masz jakieś pytania, śmiało można dzwonić pod numer telefonu wskazany w opisie filmu. Zachęcam do śledzenia mojej strony na Facebooku oraz do subskrybowania kanału na YouTubie. Będę się starał w miarę regularnie wrzucać kolejne auta, natomiast niestety z braku czasu często się te prezentacje nie pojawiają, ponieważ zanim zdążę auto dokładnie umyć, wyczyścić i nagrać film, bo to jednak trochę czasu zajmuje, to auto już jest sprzedane. Także dziękuję za obejrzenie tego materiału i życzę miłego dnia.